Dzisiaj spotkanie z, z działem operacyjnym, jedną z najważniejszych organizacji portu lotniczego po tej stronie płotu. Prezes Krzysztof Wójtowicz, wiceprezes Dariusz Krzowski, jest też dyrektor działu Krzysztof Matuszczyk. Jeżeli będą bardzo szczegółowe pytania. Przygotowanie do akcji Zima. Pod tym hasłem spotykamy się dzisiaj.
Dzisiaj nie tylko dział techniczny, ale dział i operacyjny. Zobaczymy, zobaczycie Państwo sprzęt, który służy do utrzymania drogi kołowania i drogi startowej i płyt postojowych samolotów w odpowiednim stanie technicznym, takim, żeby samoloty mogły i wylądować, i wystartować, i, i parkować również. Generalnie, cóż, w zimie najwięcej pracy i najwięcej kosztów. Środki do utrzymania dróg kołowania, płaszczyzn postojowych i drogi startowej są dosyć drogie, bo nie jest to zwykła sól taka, jaką się sypie na, na, na drogi publiczne, na, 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 na ulicy. To są, to są specjalne drogie środki. W tamtym roku to nas kosztowało ponad milion złotych sama, sama chemia. Sama chemia. Chodzi o to, żeby tak, nie było przede wszystkim lodu. Jest sprzęt, którego tutaj nie widzę teraz, ale jest sprzęt do pomiaru szorstkości, szorstkości nawierzchni. To wytniecie. Jest sprzęt do pomiaru yy, współczynnika tarcia. On musi być odpowiedni. On jest podawany pilotowi przy, przy, przy lądowaniu w złych warunkach. Yy, I chodzi o to, żeby droga startowa miała ten współczynnik w odpowiednim yy, przedziale. Czyli nie może być lodu. Głównie nie może być lodu i nie może być w ogóle żadnego zanieczyszczenia na pasie startowym.
Bardzo istotnym dla bezpieczeństwa lotniczego jest stan utrzymania powierzchni operacyjnych. I tutaj bez względu na ilość wykonywanych operacji lotniczych ta powierzchnia muszą być utrzymywane w należytym stanie. My mamy do tego, jak Państwo widzicie, specjalistyczny sprzęt. Jest specjalnie skonfigurowana kolumna, która za dwoma przejściami jest w stanie w przeciągu około dwudziestu pięciu minut odśnieżyć, wyczyścić całą drogę startową. Oprócz tego, że usuwa się śnieg i lód, zabezpiecza się później specjalnymi środkami chemicznymi, żeby pas startowy nie był oblodzony. W zeszłym roku nasze służby w mojej ocenie zdały egzamin bardzo dobrze. Zobaczymy, jaka w tym roku będzie zima. Mam nadzieję, że również sprawnie nam się uda tą akcję przeprowadzić. Powiem, nie było ani jednego przekierowania samolotu z uwagi na stan drogi startowej, co, co, co czasami na innych lotniskach się zdarza. Mieliśmy owszem przekierowania, ale to było związane z widzialnością i z podstawą chmur i brakiem wówczas jeszcze I L S-a na naszym lotnisku. Dzisiaj to urządzenie jest, więc myślę, że operacyjnie sprawy będą wyglądały dużo lepiej.
Trudno jest przewidywać pogodę, bo te wszystkie długoterminowe prognozy bardziej przypominają wróżenie niż prognozowanie, natomiast no tak realistycznie około trzech dni do przodu można bardzo precyzyjnie pogodę przewidzieć. Na razie, na razie jest ciepło, więc mam nadzieję, że będzie tak jak najdłużej, bo tak jak pan prezes powiedział, to się przekłada na koszty. Niestety to jest bardzo kosztowna działalność, ale tak jak już wielokrotnie podkreślaliśmy, bezpieczeństwo nie ma ceny. Więc tak jak pan prezes powiedział, koszty chemii to był około milion, kilkaset tysięcy złotych to było paliwo, serwis sprzętu, pracownicy. Porównywalne koszty przewidujemy również w tym roku. W tej chwili mamy zmagazynowane dwieście sześćdziesiąt ton środków chemicznych do odśnieżania oraz zabezpieczania dróg startowych oraz dwadzieścia jeden tysięcy litrów płynu do odladzania samolotów. O tym nie powiedzieliśmy, skoncentrowaliśmy się na płaszczyznach, natomiast trzeba pamiętać, że również samoloty, jeżeli zachodzi taka potrzeba, są odladzane i są zabezpieczane przez, przed oblodzeniem. Do tego służy ten pojazd biały, który z lewej strony Państwo widzicie. Samoloty są spryskiwane odpowiednim płynem, ten płyn również jest dość drogi, natomiast tu w odróżnieniu od utrzymania płaszczyzn za to płaci przewoźnik. Także jeżeli kapitan sobie zażyczy usługę odladzania, my tą usługę wykonujemy, natomiast później refakturujemy koszty na przewoźnika. Kolumna, kolumna składa się standardowo z pługu wirnikowego, czterech pojazdów służących do odśnieżania oraz jest na końcu kolumny jedzie pojazd, który spryskuje, zabezpiecza już to, co zostało odśnieżone przed tym, aby ponownie pas nie zamarzał. Także to jest ten sprzęt, który tu Państwo możecie zobaczyć, wszystkie te pomarańczowe samochody. Oczywiście nie używamy wszystkich jednocześnie, to zależy od stopnia oblodzenia czy zaśnieżenia powierzchni, więc robimy to, że tak powiem, no, odpowiednio do warunków optymalnie.